Witam w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Trine dwa. Więc zobaczymy, co nas dalej czeka ogólnie tutaj. Ym, troszeczkę są wrota jakby zamknięte. Nie wiem, co tutaj zrobimy. Tutaj jakiś przycisk? Nie bardzo. Do góry? Nie. A, tutaj jest dźwignia. No dobra. Moja nieuwaga. Ole ciężko to przesunąć. Przynajmniej dla Zoi. Zoi? Tak to się odmienia? No, mam nadzieję, że nie popełniłem jakiegoś strasznego błędu. No, nareszcie. Trochę to trwało.
Gas.
Hmm.
I hope we can get through safely.
Ależ damy radę, spokojnie. O, ja pierdzielę. Takiego motywu jeszcze nie było. Wow. Łódź, ja pierdzielę. To jest genialne. W Trine jedynce ewentualnie to by wyszło w pierwszej odsłonie gry, że e, to by wyglądało w ten sposób, że to jest, na dole są szyny, a to jest jakiś, jakieś cudo. I byśmy przesuwali to jako szyny, a tutaj naprawdę coś niesamowitego. Możemy poruszać nogami tego cuda. Dobra, zniszczę te skrzynki i przesuwam dalej. Ła, jedna noga. Druga noga. No, rzecz genialna. Super mi się to podoba. Dobra, możemy skończyć i iść dalej. Lodowy łuk. O. Miasto albo coś. O, trójnia.
Darkness enveloped the marshlands as the night fell. Suddenly, a familiar light appeared, illuminating the path.
Where now?
Mm.
A great big tree house!
More like a tree castle. And the Trine wants us to go in.
Oh, the Trine could take us to a nice beach for a change.
Let's go inside.
The torches in the treehouse flickered nervously as the heroes stepped inside.
Okej. Skamieniałe drzewo. To chyba przeczytam. Pochodnie w domku na drzewie migotały nerwowo, gdy bohaterowie wchodzili do środka. Domostwo nie wyglądało, jakby należało do kwiatu, nawet jeśli miałoby to, y, miałby to być inteligentny, gadający kwiat.
It seemed unlikely that the house belonged to a flower, even a clever talk.
Niemniej jednak panujące wewnątrz ciepło było miłą odmianą po całym dniu pośród błota. U.
This is obviously the home of a witch. They don't like wizards.
A witch, you say?
Okej. Szkoda, szkoda. Myślałem, że mogę zejść tutaj na dół, a aczkolwiek tędy pewnie weszliśmy. Ruszajmy więc dalej. No tak... Yy, nie chciałbym... A, tutaj to już, to już okej. Nie chciałem powiedzieć, że tam to nie wygląda na z-, jakiś zadbany dom, czy w ogóle na jakieś mieszkanie. Aczkolwiek tutaj już bardziej. No i podzielam zdanie Amadeusza, że to, że to może być mieszkanie wiedźmy jakiejś.
There's the stew.
Zresztą ten kocioł mnie tutaj na środku jeszcze bardziej do tego przekonał. No i tam były oczywiście czaszki, kości wiszą, tego typu sprawy. A czy, znaczy, jeszcze, jeżeli ktoś pamięta początek, to tam właśnie była ukazana postać kobiety, która przyglądała się losom naszych bohaterów. I no nie wiem, może to jest ta sama osoba, która tutaj zamieszkuje. Myślałem, że mogę te czaszki stąd y, przeciąć sznur i sprawić, żeby one upadły. O, tak się wysłowię. Co my tutaj mamy? To jakiś
Hmm.
krąg.
That mirror seems unusual. Zoya, can you shoot at it?
Które lustro? To lustro? To jest lustro? <gasps> O! Jest super! To jest genialne! Strasznie mi się podoba. Muszę to zrobić tak. I coś się ogólnie powinno stać, moim zdaniem. Tylko nie widzę różnicy. Może otrzymałem to kółko tutaj, co jest. Wiem, że to jest flakonik z doświadczeniem. O! Nie bardzo jestem w stanie go, widzę, zdobyć. Nie zauważyłem tutaj tej deski. Dobra, jest. Hmm. A, wszystko się stało jasne. Odrobina... Y, odrobina wymużdżenia, że tak powiem, i wszystko się wie. No i super. Super, super, świetna zabawa. Super zagadka. Świetny rodzaj, a tutaj jakieś pajączki. Poncjusz to załatwi. Oby było takiego, takich zagadek więcej, to będę bardzo zadowolony.
Tutaj coś te bąbelki nie chcą mi się tworzyć. Ogólnie moje wrażenia z Trine'a dwójki są, są świetne.
They say witches eat babies.
Mm.
Good thing you're not a baby.
A to już... A to już wam mówiłem zresztą.
Don't worry, I'll protect you.
Chciałem teraz dodać, że wciąż mnie czymś zaskakuje. Nie jest to monotonne, nie jest to to samo, co widzieliśmy w pierwszej części. No, same pozytywne strony bym to tak ujął. Coś tutaj spróbuję wyczarować. Choć to nie wygląda jakoś tak specjalnie, yy, specjalnie dobrze. A chciałbym się naprawdę tam dostać i zobaczyć, o co tam chodzi. Chwycić się nie ma czego. Nawet się nie mogę tego chwycić tutaj. Tu coś jest. To jest doświadczenie. No szkoda. Chciałbym zobaczyć, jest co tam jest i jak to zdobyć. Ale najwyraźniej nie wiem, albo nie bardzo wiem, jak to zrobić, nie widzę może czegoś, nie zwracam na coś uwagi. Albo po prostu nie mam możliwości specjalnie teraz zdobycia tego. Tu jest przycisk. To nie było stąd. Dobra, jest. Przeczekam wiatr. Powinienem stać na tym już dawno. Ale okej, wszystko i tak skończyło się dobrze. Nie wiem, doskoczę? Gdzie tam? To musimy stworzyć sobie jeszcze jedną. Położyć tak na kancie, żebym mógł jak po schodach sobie wskoczyć. A widzę, że to nawet nie było konieczne, bo wystarczyło użyć auć Kakuzoi. No, więc tutaj mamy trzydzieści dziewięć butelek, mamy flakoników. Wolę tą nazwę flakoniki. Uuu. Wyzbyłem się jednego. Czym to jest? Uuu. Wspaniała rzecz. Chciałbym ten flakonik z powrotem. Jak mam go zdobyć? Wypchnę go tędy? Uuu. Okej, ja mam pomysł. Mam go. A, świetna rzecz. A mam taki pomysł. Jeżeli przesunę tą platformę tu, a tą platformę tu, to czy nie powinno mnie to mocniej wybić, gdyż lecę dłużej? Chyba mnie wybija. Tylko jeszcze mi tutaj czegoś brakuje. Mogę tu zaskoczyć? Mogę. Tutaj jest powietrze i ono nie jest zapewne po nic. Czy tylko po powrót do góry.
Hmm. A ja bym chciał zdobyć to doświadczenie. Tej rury pewnie się nie mogę trafić, nie. Cóż, nie mam pomysłu. Tam jest flakonik, może uda mi się go wywrócić tak, żeby spadł. A to pewnie jest taki bąbelek. Trudno. Lecimy dalej, ja nie chcę przedłużać. O! Z powrotem. Nasi starzy znajomi gobliny. Dobra. Ten zaraz się tutaj z tego lodu wyjdzie z tego lodu. No, wyjdzie. Roztopi się. No tutaj jest łucznik jeden. Ła, unik, tak jest. Ale te już nie uniknąłem. Prosto, prosto w strzałę, prosto w strzałę. To nie było profesjonalne. A, to tego, tego chociaż uniknąłem. Dalej coś mi się muzyka nie podoba. Coś wskazuje mi, że wciąż jestem w trakcie walki. No i proszę. Uzbieraliśmy wystarczającą ilość flakoników i bąbelków, aby zdobyć kolejny poziom doświadczenia. Może zobaczymy, czy mamy możliwość rozdania tego punktu na coś fajnego. Skradanie się, przyzywanie trzech przedmiotów. Za mało punktów. No tutaj widzę, to jest prawdopodobnie błąd spolszczenia. Jest napisane koszt jeden, ale zapewne koszt dwa, gdyż wszystkie ulepszenia w drugiej linii kosztują dwa punkty umiejętności, więc to by było dziwne, gdyby ten kosztował jeden. I nie dziwię się, czemu nie mogę go zakupić, zdobyć, wybrać. Spokojnie, zdobędziemy kolejny poziom, to wtedy pomyślimy. Nie wiem, czy nie będę wolał wybrać ognistej strzały niż tego przyzywania trzech przedmiotów. Chociaż lodowe czy strzały, ogniste strzały, może ogniste by szybciej pokonywały przeciwników. Na razie nie będę o tym rozmyślał, bo to, to nie ma podstaw w ogóle do rozmyślenia teraz. Spali mi? Nie spali. To dobrze. Ja sobie mogę wskoczyć do góry. Bezproblemowo. Hmm. Cóż. O, takie coś. Dobra. To już mi od razu daje do myślenia, że te skrzynki na pewno mi się przydadzą. Więc ja sobie je wyjmę stąd.
Tego jestem pewien, że będą mi potrzebne do czegoś. A zresztą nawet tutaj dostać się do góry. Zbuduję sobie piramidkę. Taką jakby, schodki. <laughs> Nie powiem, jaką grę mi to przypomina. Takie układanie kwadratowego sześcianu. Kwadratowy sześcian to też było mądre z mojej strony. I jeszcze jeden tutaj. No, profesjonalne schody. Ła, ale bym, bym to wszystko zniszczył, bym musiał wszystko jeszcze raz budować. Na samą myśl o tym nie chce mi się. Dobra, schodki mam. Świetne zresztą. Tutaj zostawię te klocki. Klocki, skrzynki, Boże. Jak ja się wyrażam. Łach. Wlazłem pod ten płomień. Hmm. Tylko fajnie, że to mi w sumie chyba nic nie dało, oprócz dostania się na wyższą platformę. Co my tu mamy? Lustro numer jeden. O, płomień, jest płomień, jest impreza. Tylko co z tym? A, w dół też mogę to przesuwać. I? Nie wiem, czy coś mi to daje. O! Bąbelki. No genialne to jest. Super, po prostu... Może nie trudna zagadka, ale super przede wszystkim jest świetna. To, to możemy sobie tutaj położyć, niech sobie fruwa, ja tylko wezmę doświadczenie i już się stąd, stąd wynoszę. No szkoda mi, że napracowałem się nad, tą, nad tymi pięknymi schodkami, a on... Nie, w sumie zróbmy z nich użytek. Zjedźmy sobie tutaj chociaż raz. O, w sumie, poczekajcie chwilę. Doświadczenie. Wiemy, że sobie cenię doświadczenie. Więc to wcale nie było bezużyteczne. Ani trochę. No to pięknie. To było głupie z mojej strony. Tak, głupie. Spal się. Chcę znowu. Przebity. No nie! Kurde. Ach. Irytujący moment, bardzo irytujący. Ale wystarczy chwila cierpliwości i wszystko można zrobić. Użyć dźwigni. Ło shit. Że tak się wyrażę. No co to jest? Jak ja mam to zrobić, skoro we mnie coś tutaj zionie?
Hmm. Amadeusz? Wziąć sobie tam. Tego nie zatrzymam. Poncjusz ma więcej siły, więc to zrobi szybciej. Nadzieja matką głupich. Nie, on się spali, no nie! Cała praca na nic. Szybko, Poncjusz, ktokolwiek. Nie, to nie ma sensu, bo zginę. Aaaa! Wybaczcie te dźwięki. Irytująca sprawa. Jak ja mam to zrobić? Muszę wrócić do checkpointu. Nie spali, nie spaląc się. O, fajnie. No jednak mi się udało. Hmm. To nie jest pocieszająca myśl. Powrót. O, w tym miejscu rozpoczynam. Coś muszę wykombinować z tym płomieniem. Jak ja mam to zrobić? Jak odwrócić uwagę ognia ode mnie? Muszę to zakneblować. Jakimś cudem tak, żeby nie miało możliwości ruchu. A jak mi Amadeusz zginie... Jest. Tylko żeby teraz nie wleźć pod ogień. No. Po co mi było takie... Hmm. No wiecie, o co mi chodzi, takie... Brak spokoju, namysłu. A tu jest pięknie ogólnie, ładna kraina. Coś tam jest. Doświadczenie. O, słyszę gobliny. Uuu, z wszystkich stron. A! Chwyciłem się. Tu mnie nie dopadną. Bynajmniej chwilę. Proszę, jakie piękne rzeczy potrafię zdobywać podczas prawie ginięcia. Następny. Słaby strzał. Jest jeszcze jeden. O, jest, tak. Tam gdzieś był łucznik, z tego co pamiętam. Zaraz go złapię. Dobra. Nie ma. Tylko moja wyobraźnia. Nie obraziłbym się, gdyby tutaj był łucznik. Lubię te walki, naprawdę, bardzo przyjemne to są. Dla mnie. Yy... Tylko oczywiście też za dużo potworów nie mogłoby być, gdyż każdy generuje doświad- kulkę doświadczenia. No i można by tak stać i walczyć i nabić sobie tyle poziomów, że od razu automatycznie mielibyśmy wszystkie umiejętności i już nie byłoby nic trudnego, nic by nie było w stanie nas mm, pokonać. Co wam powiem? Przeczuwam bossa. I to nie będzie słaby boss.
U, wybaczcie mi to. Zaraz do was wracam. Już jestem. Mam nadzieję, że już nic nas tak brzydko nie, nie zaskoczy. Tutaj próba umiejętności z Zoją. Zoi. Nie, to tak brzydko powiedziałem. Znajdujesz poemat kolekcjonerski. Skamieniałe drzewo.
My sister is special, so kind and so fine. Tomorrow I too will be turning nine.
Mhm. Po raz kolejny te dziwne zagadki. Nie wiem, zniszczę te skrzynki? Skrzynki. Boże. Beczki. Dzisiaj mi się wszystko miesza. Mogę się usprawiedliwić, że nagrywam to wczesnym ranem, rankiem. Hmm. Dobra. Te pająki też są fajne, tylko szkoda, że tak rzadko się pojawiają. W ogóle nie widzę ich jakichś umiejętności. Czy one w ogóle potrafią pokonać. Czegoś się chwyciłem. Hmm. No nie! A, wchodzą po pajęczynach. Jak go pokonać? Hmm. O, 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 o. Nie głupie te stworzenia. Myślałem, że zostanie tam i będzie czekał, aż ja łaskawie przyjdę. Ale nie. Muszę wyczuć moment. Moim zdaniem, kiedy opadną, należy yy, wskakiwać. Widzicie? Wszystko jest jak należy. A to już było strasznie głupie. Bardzo strasznie mocno. To też. Wróciłbym do checkpointu. Nie chcę umierać, nie lubię. Wiem, że to nie jest nic pięknego do oglądania. No nie! Boże, za co? Hmm. Szkoda, że tej drabiny nie ruszę. No nie, no wracać, nie wracać. Jedną próbę chyba mogę jeszcze podjąć. Najwyżej Amadeusz więcej sobie nie poczaruje. No. Kontynuujemy rozgrywkę od ostatniego miejsca yy, checkpointu. Och, irytujące skrzynki. Mogłem je teoretycznie przesunąć i przejść. No dobra. Mądry Polak po szkodzie, prawda? Co my tutaj mamy? O, ładnie mi się złożyło, zapomniałem w ogóle o tym. Nie wiem, teraz co by tutaj wykombinować. Po pierwsze zrobię sobie możliwość upadku. Nie wiem, czy jest ona skuteczna. Prawdopodobnie będę spadał gdzieś tutaj. Więc zrobię sobie takie zabezpieczenie. No nie. No, zabezpieczenie działa. Będę miał większą ilość prób. Próbuję teraz szybko. Ninja. Nie.
Ech. Hmm. No proszę, i wszystko się udało. Nie spaść teraz, błagam tylko, nie, nie to. Amadeusz, pokaż magię. Chcę flakonik. Świetnie. I rozumiem, że spaść nie mogę w ten sposób, muszę to zrobić tak. No oczywiście. Nic mi nie wychodzi, ale okej, ważne, że przeżyłem, że jesteśmy dalej. Wiecie co? Będę już kończył odcinek, bo się tak zapędzam i w ogóle nie zwracam uwagi na zegarek. Więc nie wiem, ile to już trwa. Tak. Więc do zobaczenia w następnym odcinku. Zapraszam do komentowania, oceniania, subskrybowania i oglądania. Pa, pa!